Jak wiemy. Zobaczcie, tutaj tak samo jak w drifcie samochodów, o, no i 10-0, 10-0.
No nie udało się, no nie udało się.
10-0 dla Stevie'ego, Marek zrobił spina. Potem będzie mówił, że specjalnie to zrobił, nie? Ale on jak też wie.
Tak, zawsze jak się robi spina, to specjalnie. Ja też jak się Ultimą przejechałem i dwa razy mnie postawiło, to
Myślę, że on teraz się poprawi. Ważą około 6 ton jedna, także małe puknięcie to można zrobić na pogotowiu. Oby tego nie było, bo mamy pasażerów, jedzie w ciężarówce.
Rafał Sonik, tak jest, bardzo chciał przeżyć tę przygodę, miał też mało było emocji na kładzie. No, w jednej z tych ciężarówek sąsiada gościnnie, tak jest, widzę jego biało-czerwony kombinezon kładowy w niebieskiej ciężarówce po prawej stronie. Rafał Sonik, zdobywca Pucharu Świata w kategorii kładów cross country. No i mamy wyścig w parach, proszę bardzo.
Szkoda, że nie mamy bo można było oceniać obraz końca i nie ma niestety.
Ja oceniam, że obaj jadą bardzo ładnie, takie mam kompetencje po prostu. Mi się to bardzo podoba. Z jednej strony mnóstwo mocy, z drugiej strony wiadomo, że są różnice.